Niemal 800 tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych zostanie przeznaczonych na remont ulicy Północnej w Działdowie.
Bardzo często mieszkańcy ulicy Północnej w dyskusjach na mediach społecznościowych zarzucali mi, że zapominam o ulicy Północnej, zapominam o dawnym terenie Państwowego Gospodarstwa Rolnego. Tak nie jest, szanowni państwo. Właśnie chcę powiedzieć wszystkim mieszkańcom Działdowa, że udało nam się pozyskać 784 tysiące. Są to pieniądze pochodzące z rządowego programu Funduszu Inwestycji Strategicznych i przeznaczone są na remont i przebudowę ulicy Północnej. Jest to jedna ze starszych ulic naszego miasta. Jest ona bardzo zniszczona, natomiast cieszymy się, że już w przyszłym roku mieszkańcy tej ulicy, ale mieszkańcy również bloków położonych w dawnym Kolgartowie będą mogli się cieszyć z tej inwestycji, która poprawi wizerunek tej dzielnicy, ale także przyczyni się, mam nadzieję, do rozwoju tych terenów. Jesteśmy na etapie tak naprawdę kończenia dokumentacji projektowej i chcę powiedzieć, że w tym roku będzie wykonany pierwszy etap, natomiast również zostanie wykonana dokumentacja na etap drugi. Będzie to przedłużenie ulicy Północnej, która będzie przebiegała przez dawny zakład rolny aż do ulicy Przemysłowej. Dzięki temu mieszkańcy ulicy Przemysłowej będą mogli komunikować się z miastem i z drogą wojewódzką nie przez ulicę Olsztyńską między działkami, ale będą mogli tutaj ulicą Północną dojeżdżać do miasta, do sklepów, szpitala, do kościoła i za innymi potrzebami. Natomiast etap pierwszy przebudowy będzie się kończył około 10 metrów za bramą do dawnego gospodarstwa rolnego i myślę, że tak naprawdę wszyscy powinni być z tego zadowoleni, nawet firmy, które są umiejscowione w dawnych budynkach popegeerowskich. Oczywiście chcę uprzedzić już mieszkańców, że będzie się to wiązało z pewnymi trudnościami, ale jak to w życiu bywa, żeby coś mieć, to trzeba troszeczkę pocierpieć.
Prace związane z etapem pierwszym tej inwestycji rozpoczną się jeszcze w tym roku. Etap drugi zapewne w przyszłym.